Żona do męża. Kochanie, ta noc z tobą była wyjątkowa. No przecież wróciłem pijany i padłem spać. No tak, ale nie chrapałeś. Żona do męża. Ile razy ci mówiłam, żebyś do cholery nie był taki drobiazgowy? 17. Wraca żona do domu i mówi swojemu facetowi. Kochanie, ten ból głowy, na który skarżyłam się przez ostatnie lata, kojarzysz? Wyleczony. Serio? Ale że jak? Koleżanka zasugerowała mi wizytę u hipnoterapeuty. Byłam i kazał mi powtarzać codziennie przed lustrem: nie boli mnie głowa, nie boli mnie głowa. I wiesz co? Przestała mnie ona boleć. Niesamowite, podsumował mąż. Zenek, a ty pamiętasz, jak kiedyś byłeś w łóżku jak Tarzan? Może poszedłbyś na tę hipnozę i przywrócił co nieco te swoje umiejętności. Super myśl! Poszedł, wraca nakręcony, bez słowa zrywa z żony ubranie, rzuca na łóżko i mówi: poczekaj chwilę, zaraz wracam. Pobiegł do łazienki i po krótkiej chwili wraca i uprawia z żoną dziki, nieziemski seks. Żona w niebo wzięta, on spełniony, sąsiedzi zgorszeni. Skończyli, facet wstaje i mówi: poczekaj chwilę, zaraz wracam. I ponownie pędzi do łazienki, wraca i kocha się z żoną jeszcze bardziej namiętnie i dziko niż wcześniej. Po wszystkim gość ponownie: poczekaj chwilę, zaraz wracam. Tym razem żona już nie wytrzymała i dyskretnie pobiegła za nim do łazienki. Patrzy, a on stoi przed lustrem i powtarza: to nie moja żona, to nie moja żona, to nie moja żona. Rozmawia dwóch kolegów. Jesteś bardzo podobny do swojej żony. No oprócz wąsów oczywiście. Ale ja nie mam wąsów. No właśnie. Pewna kobieta kupiła sobie psa i nazwała go Łajdak. Kiedy wychodziła z nim na spacer do parku i go wołała, to zawsze kilku facetów się obejrzało.